Cześć wszystkim, witam się z Wami dzisiaj z pyszną kawą w dłoni i z czymś, co jest mega przyjemne i fajne do nagrywania i do oglądania i do odpakowywania, czyli z haulem zakupowym dotyczącym roślin. Będą tam głównie dzisiaj akcesoria i jedna intrygująca roślina. Paczka, jak widzicie, jest z zielonego parapetu. Przyszła jakąś godzinkę temu. Z kartonem jest wszystko w porządku, jak zwykle jest fajnie pooznaczany, ma oznaczenia ostrożnie, nie rzucać, chroń przed zamoczeniem, pakowanie monitorowane, gdzie jest góra, gdzie jest dół. W tle widzicie to, co zostało z mojego lepismium bolivianum. W ostatniej aktualizacji pokazywałam Wam, że coś tam się z nią dzieje. No i zadziało się to, że je przelałam, niestety, i staram się je od nowa ukorzenić. Obejrzałam film Ani z Grójca Make Your Life Greener i ona pokazywała tam, że właśnie przy lepismium trzeba poodrywać te boczne pędy, które wyrastają tutaj z tych głównych. O. I wtedy da radę je ukorzenić, bo jakbyśmy je chcieli obciąć, to niewiele by z tego było. Także próbuję, zobaczymy, czy nie będę musiała kupować następnego. Dobra, nie przedłużając, przechodzimy do rozpakowywania. Dobra, pozbyłam się wypełnień i paka, ło, jaka ciężka. Wygląda w środku tak. Wszystko jest um, jak zwykle spoko zabezpieczone. Rabat piętnaście procent na kolejne zakupy, ale z odbiorem osobistym. Dobrze, że z odbiorem osobistym, bo złożyłam już kolejne zamówienie, które pewno do mnie przyjdzie jeszcze w tym tygodniu. I bym żałowała, że je złożyłam tak szybko, nie wykorzystując tego. Ta paczka zawiera głównie akcesoria do hydroponiki. Będę przesadzała tego frytka, alokazję gigant z ostatniego unboxingu z zagajnika i zamówiłam do niej I zamówiłam do niej właśnie taką doniczkę, największą do hydroponiki. Mam nadzieję, że ona wystarczy mi na to, aby zadomowić tą alokazję w hydro i dodatkowo taką osłonkę kompatybilną właśnie z tym, z tym wkładem. Doniczka kosztowała dychę, sprawdzałam, nie było taniej na Allegro, wychodziło mniej więcej tyle samo. Fajnie, powinno być ok. Będziemy oczywiście przesadzać tą dużą alokazję razem. Mamy tutaj jeszcze miernik do tego dużego wkładu, który trzeba kupić osobno. Pamiętajcie, że te doniczki, te wkłady hydroponiczne są na zielonym parapecie sprzedawane osobno i mierniki osobno. Ja się w ostatniej chwili pokapowałam i zamówiłabym same wkłady, bo na Allegro jak zamawiałam wcześniej, to już te doniczki były z wkładami, z tymi um, miernikami. Kilka innych mierników. Tutaj kolejne. Bo ja tych doniczek troszkę zamówiłam. No nie troszkę, kilka, tak? Trochę mniejszych, trzy mniejsze, jedna średnia. Kolejne osłonki na te mniejsze. Ło, jakie mocno leciutkie, plastikowe. Ja nie muszę szukać, wiecie, jakichś innych osłonek czy opakowań po, po czymś tam. Tylko mam ładnie, będzie to wszystko estetycznie wyglądało. Tu jest jedna jeszcze większa osłonka. Zamówiłam też trzy paliki kokosowe, e, ponieważ będę ogarniała swoje filodendrony. Lepiej, żeby były, niż żeby ich nie było. O, tutaj mam coś ciekawego. Słuchajcie, zielony parapet ogólnie jest zawsze o krok do przodu. Zauważyłam, że oni bardzo podążają za trendami. Już się pewno domyślacie, co to jest. Boże, nie mam <laughs> koordynacji. Jak wam to podnoszę i patrzę w obiektyw, to wszystko jest krzywo. To jest najzwyklejszy kawałek deski, który ma wycięte otwory. Jest na takich jutowych, chyba jutowych sznurkach, które wiesza się w oknie, dzięki czemu uzyskujemy dodatkową przestrzeń na rośliny w oknach.
E, słuchajcie, można by to zrobić samemu, ale można by nawet zawiesić zwykłą, e, zwykłą deskę na sznurkach e, w oknie, no problem. Tylko że z tymi otworami opcja wydała mi się bezpieczniejsza, jak te doniczki będą tam e, przytwierdzone, pewniej się będą trzymały. Po drugie, e, nie chce mi się po marketach budowlanych e, szukać kawałka deski i sznurka, żeby to zrobić. I po trzecie, nie wywierciłabym sobie sama takich otworów. Dlatego zdecydowałam się na gotowy produkt. Nie było to aż tak drogie, bo kosztowało czterdzieści złotych. Do tego zamówiłam takie trzy koszyczki. Uznałam, że po prostu lżejsze osłonki lepiej się sprawdzą, bo też jak się podleje roślinę, wiadomo, to wszystko waży. I teraz chwila prawdy, czy będą pasować. I co? Podoba Wam się? Faktycznie one są leciutkie, ta półka też jest lekka, także nie będzie obaw, że to się tam gdzieś zwali na głowę. Nie wiem jeszcze, w którym oknie to um, powieszę, ale wydaje mi się to bardzo ciekawym rozwiązaniem i chętnie to przetestuję. E, mam też kilka innych pomysłów i chyba połączę to wszystko w jeden film i niedługo nagram. Naszła mnie wena. Zobaczcie. Taki zestawik. Ta półka ma długość chyba sześćdziesiąt centymetrów. Można to powiesić nad parapetem, można to powiesić za firanką. Pomyślimy. Dobra. I teraz coś, za czym tęskniłam. Oj, tęskniłam. To jest moje ulubione podłoże do sukulentów i kaktusów. Ale to podłoże też mam zamiar stosować do epifitów i do peperomi, bo mam niestety rękę skłonną do przelewania. No i naprawdę, e, wiecie, ja nie mam z żadnym sklepem współpracy ani nic, ale te produkty, które są naprawdę godne polecenia, to ja Wam chcę polecać i to podłoże jest super. Jest to ta intrygująca mnie roślina. Nie jestem do końca pewna, w jakiej postaci przyszła. Bardzo mi się spodobała, jest zupełnie inna niż wszystkie. I zobaczymy teraz, co skrywa ten kartonik. I to, moi drodzy, tutaj jest bulwa alokazji. Mm, pokażę Wam paszport. Jest to bulwa alokazji Hilo Hilo Beauty, która jak urośnie, mam nadzieję, że tak będzie, ogólnie jest mega tutaj sucho, Która jak urośnie, ale teraz czy urośnie? Powiem Wam, że trzyma się tutaj tego podłoża. Nie wiem, co tam w środku jest. Korci mnie, żeby zobaczyć i od razu ewentualnie oczyścić i włożyć do perlitu na przykład i do pudełka. Dobra, wzięłam łyka kawy i przystępujemy do wydostawania bulwy z tego podłoża. Najpierw sobie to wszystko wysypię. To jest wszystko zeschnięte na, na wiór. O co to, to chodzi z tym wszystkim? Powiem Wam, że to wszystko jest zeschnięte na wiór. Są tutaj jakieś korzenie. Ja trochę się spodziewałam innej bulwy. No nie, tutaj widać ewidentnie, że to wszystko jest zasuszone, a oferta, jaką, jaka widnieje na stronie Zielonego Parapetu, jest taka, że jest to bulwa z aktywnym stożkiem wzrostu. Czyli powinien wychodzić z niej liść, a korzenie powinny być żywe. Te korzenie nie są żywe, są zasuszone. Um, nie ma w nich życia, nie ma stożka wzrostu, żaden liść tutaj nie idzie i ja po prostu to oddaję do reklamacji, bo nie to kupiłam. Suche te korzenie, no. Także nie będę zwlekać i piszę, piszę do Zielonego Parapetu. Słuchajcie, złożyłam reklamację, odpisali mi e, szybko, że akceptują tą reklamację i że mam wysłać do nich tą bulwę na ich koszt, a oni wyślą mi kolejną po otrzymaniu tej. No dobra, to by było na tyle. Odłożyłam tą bulwkę i zrobimy sobie małe podsumowanie. Mamy tutaj podłoże do sukulentów, osłonki do hydroponiki, które ostatnio zostały wprowadzone na stronę Zielonego Parapetu. I fajnie, bo robię tam dosyć często zakupy i fajnie będzie domówić sobie te osłonki z kompatybilnymi wkładami i miernikami. Na lechuzę nie patrzcie, bo to mi przyszło z Allegro, bo chciałam wykorzystać do przesadzania tej dużej alokazji Frydek ten pon, który zamówiłam w paczce Hands of Plants, ale ta paczka drugi tydzień jeszcze nie została wysłana do mnie. Drugi albo trzeci, także chyba sobie trochę poczekam. No, nie wiem, czy mi się chce dalej czekać. No ale leczuzę zamówiłam z Allegro, żeby właśnie mieć już podłoże do przesadzania, bo wiedziałam, że zielony parapet wyśle paczkę szybko i będziemy sobie ją do tego wsadzać. To lepismium przelane. Widzicie, tu się ukręca I wsadza do ziemi. Ja wsadziłam to, co mogłam odratować. I zobaczymy, czy to się ukorzeni. Pędy są dosyć młode. A mam nadzieję, że się przyjmą, a jak nie, no to trudno. Tak jest z roślinami. Aha, i jeszcze były paliki kokosowe i ta półeczka z osłonkami leciutkimi. Wymyślę na nią miejsce i oczywiście Wam wszystko pokażę. Tak to wygląda. Także ja Wam dzisiaj bardzo dziękuję za uwagę. Kolejne odcinki pojawią się już w ciągu dwóch, trzech dni, tylko muszę je zmontować. Trzymajcie się, pa pa!